Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone i po raz kolejny na arenie z naszym Uterem, dlatego też bez zbędnego przedłużenia szukamy przeciwnika na dzisiaj. Pogoda jak zwykle nie napawa optymizmem, dlatego że do grania to ona nie jest zbyt odpowiednia. Ale miejmy nadzieję, że jakoś <laughs> dzisiaj wysiedzę przed tym komputerem. Ale powiem wam, że o tyle o ile nie lubię, jak jest zimno, ciemno, do domu daleko, tak jak jest za gorąco też nie powiem, żebym był mega szczęśliwy. Dobra, zobaczymy, jaki jest przeciwnik na dzisiaj. Numer jeden. Dobra, mamy Trala. Trala chyba ostatnio nie było, dlatego też miło, że nam się trafił. Miejmy nadzieję, że nie będzie zbyt ciężkim przeciwnikiem. Tymczasem na dzień dobry dostajemy doktora Hooka, który chyba jednak nie jest dobrą opcją na pierwszą turę, dlatego też go wymienimy. Oprócz tego dobieranie kart za pięć także pozwolę sobie wymienić. No powiedzmy, jest w miarę. Z tego... O! Idealnie. Mamy co użyć na pierwszą turę, mamy co użyć na drugą, mamy co użyć na trzecią, więc jest całkiem spoko. Zobaczymy tylko, co zrobi mój przeciwnik. Najlepiej by było oczywiście, jakby nie zrobił nic. Ale aż tyle szczęścia to ja bym nie oczekiwał od niego. Wilkor Alfa, okej. Mimo że użył na niego monetę, bo teraz za pomocą mojego małego Worgena mogę go zniszczyć. Przez co mój przeciwnik nie, nie tylko stracił monetę, ale stracił też wilka. A dodatkowo plus jest taki, że teraz nie zagraża mi chwilowo łańcuchowe, chwilo, chwilowo nie zagraża mi łańcuchowa błyskawica, którą w momencie, gdybym miał Worgena na polu, prawdopodobnie by użył. Dobra, trybiomłot może się przyda, ale myślę, że użyjemy Worgena, póki jest ku temu okazja. Tak na przykład buffnąć Worgena i dać mu boską tarczę z trybiomłota, w sumie spoko opcja. Jakby tak na przykład teraz się trafił Searing Totem. No niestety to nie to, co chciałem. A tymczasem, jak widzimy, mój przeciwnik używa Diablika, który mało tego, że ma tylko jeden punkt życia, więc zaraz zginie, to jeszcze mu daje przeciążenie, przez co w kolejnej turze będzie miał tylko dwa punkty, dwa kryształy many. Dziwne zagranie z jego strony, no ale niech mu będzie. Dobra, Worgen zyskał boską tarczę, więc jest całkiem spoko. A ja myślę, że mogę za pomocą broni bić go przez ryj. Dlatego, że tak jak mówię, jednak wolę trochę staków tej broni zużyć, nawet trochę bez sensu, ale jednak gdyby mój przeciwnik zaraz mi wyskoczył z... Z czym? Z, z glutem, co niszczy broń, to by było trochę przykre. Dobra, wystawimy kobrę, jako że mamy okazję. Drugiego kolesia z boską tarczą na razie po pozwolę sobie zatrzymać, bo obawiam się trochę burzy z piorunami. Im mam więcej stworów na polu, tym burza z piorunami jest dla mnie bardziej bolesna, więc jednak wolę coś tam w dłoni na wszelki wypadek zostawić.
No co tam zrobisz? Senbonzakira. Mądry nick.
Tak sobie myślę.
Na pewno go zapamiętam i na pewno łatwy do wpisania gdziekolwiek. Senbonzakira. Senbonzakira. Okej. Brzmi to jak jakiś... Oho, to jest właśnie to, o czym mówiłem. I ku mojemu niefartowi niestety trafił mu się totem zwiększający siłę zaklęć, przez co niestety wszystko zostało zniszczone, co miałem na polu. Poza Worgenem, który na szczęście dostał boską tarczę, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, póki co w dalszym ciągu jednak stwory w dłoni zostawię, bo jednak nie wiadomo, ile tych burz z piorunami mój przeciwnik w talii posiada, więc lepiej nie ryzykować. Dobra, trog twardopaszczy, niech będzie. Jego akurat mogę bardzo łatwo zniszczyć. A zrobię to za pomocą giermka oraz broni. Co prawda on się tam bafnie do pięciu ataku, ale to nie jest jakiś dla mnie wielki problem. Ciekawe, czy będę miał w ogóle okazję, żeby mojego Worgena bafnąć, bo póki co jakoś mi mój przeciwnik szansy nie daje. Co prawda uderzyłem się za pięć, buffując troga mojego przeciwnika, ale i tak myślę, że jesteśmy w dużo lepszej sytuacji niż on. Poza tym w razie czego będzie... O! Proszę bardzo. Idealna sytuacja na użycie łamacza zaklęć. Dobra, to zrobimy tak. Ty giniesz. Łamaczem zaklęć wyciszymy śluzożera. W sumie mogę go też zniszczyć teraz, jak tak patrzę, tylko... Czy użyć do tego celu Worgena? Czy giermka plus... Hmm. Dobra, inaczej zrobimy. Użyjemy giermka i użyjemy broni. Jednak cały czas mam nadzieję, że mój Worgen się w końcu bafnie. Dobra, mamy ósmą turę. Mój przeciwnik może użyć Alakira, o ile go ma w talii, a miejmy nadzieję, że go nie posiada. Mi by się w sumie przydał doktor Hook. Uderz w kolesia z boską tarczą. No, w sumie on też może być. Dobra, mamy gula, czyli w sumie sytuacja idealna, bo ten gul mi bafnie mojego Worgena. Czyli to, co chciałem od początku. Dobra, pyk. Yy, pff. Dobra, niech będzie tak. Ciebie zabiję za pomocą dwóch stworów. Oprócz tego wystawimy berserkera z Gurubashi. No i mój przeciwnik ma cały jeden punkt życia. Jeżeli wszystkiego mi nie zniszczy, nie wiem za bardzo, w jaki sposób może to zrobić, ale jeżeli wszystkiego mi nie zniszczy, to w kolejnej turze ginie. O, może popełni samobójstwo za pomocą dynamitu? Tak, bafnij mi go jeszcze, nie mam nic przeciwko. <laughs> Tak, jednak jego bombardier go wykończył. Do widzenia. Yy, dziękuję.
Tak, mamy kolejne rytualne samobójstwo po stronie mojego przeciwnika po poprzednim odcinku, w którym czarnoksiężnik zdecydował się zabić swoją mocą specjalną. Dlatego też szukamy kolejnego przeciwnika, zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Miło by było, jakby się trafiła jakaś nowa klasa, z którą się nie biliśmy na tej arenie, bo póki co, jak widzimy, przeciwnicy są bardzo różni i mimo tego, że za każdym razem spotykamy inną klasę, to idzie mi całkiem spoko. I po raz kolejny doktor Hook mi nawet nie był potrzebny, więc mój przeciwnik nawet nie wie, jak ja tam miałem niespodzianki schowane w talii. Dobra, mamy kolejną walkę Uther kontra Uther. O, konsekracja. Całkiem zapomniałem, że w ogóle mam tą kartę w talii. Co nie zmienia faktu, że tak czy siak ją teraz wywalam. Zostawimy sobie golema zbożowego, bo... No właśnie, obawiałem się, że dostanę jeszcze coś droższego, jak go wymienię. No niestety w mojej talii jest taki minus, że mam mało tanich stworów. Bodajże jednego Worgena z niewidzialnością i dwa roboty za dwa z boską tarczą, więc... Początek walki mam, że tak powiem, trochę słaby. Ale potem może być trochę lepiej. Dobra, mamy łamacza zaklęć, może się przydać. Miejmy nadzieję, że mój przeciwnik także nie ma za bardzo co użyć. Chociaż znając życie pewno ma, bo to już jednak jest pięć wygranych na arenie, więc teraz spotykamy ludzi, którzy jednak coś tam wygrali, więc... Myślę, teraz będzie coraz trudniej. No co zrobisz? Trendowaty gnom, no dobra, niech będzie. Niestety z tego co widzę, w najlepszym wypadku oberwiemy od tego gnoma za cztery. No trudno. Jakoś trzeba będzie sobie poradzić z tym. Zobaczmy, co zrobi w drugiej turze.
Nie na
O, boską tarczę jeszcze mu da. No jest niefajnie, niefajnie. Dobra, myślę, że teraz dobrym pomysłem będzie użycie golema zbożowego, który jak dobrze pójdzie zniszczy oba stwory mojego przeciwnika. Miejmy nadzieję, że uda mi się to zrobić. Przynajmniej byłoby miło. Zobaczmy tylko, co zrobi Tony X. No weź, nic nie zrób w końcu. W sumie mam monetę jeszcze, więc jest raczej mała szansa, że nic nie zrobi w tej turze.
Pozwól mi się zastanowić.
No co tam, Tony? Wykaż się. Oho, mamy sekret. Obawiam się, że to może być szlachetne poświęcenie, czyli jeżeli zaatakuje jednego z jego stworów, to tak czy siak i tak mi się oberwie. Hmm. Dobra, sprawdźmy, czy to faktycznie będzie wróci z jednym punktem życia. A nie, pomsta jeszcze lepiej. Okej. Yy, I co teraz? Dobra, wyciszymy go. Do widzenia z pomstą.
Gotowe.
Aczkolwiek myślałem też, czy by nie wyciszyć Worgena, bo jednak on też nie jest zbyt bezpiecznym stworem, bo teraz będzie mógł się bafnąć o mojego robota i uderzyć mnie za cztery, więc... No, <laughs> nie jest zbyt fajnie. Oj, oj, oj.
No spoko. Plus jest taki, że tak czy siak mogę Worgena w kolejnej turze zniszczyć za pomocą mojego bombardiera, więc... I tak jest bez tragedii. Dobra, obrywa nam się za cztery. Aczkolwiek Worgen na szczęście może zostać przeze mnie zniszczony. Do widzenia. Dobra, bo gdyby ten Worgen przeżył, to by jednak nie było zbyt dobrze, bo byśmy aż za osiem oberwali w kolejnej turze, a to jest jednak, nie da się ukryć, trochę sporo obrażeń. Dobra, lazurowy smokowiec. No okej, to ja zrobię tak. Przyzwę szatkownika, przyzwę robota z boską tarczą i bijemy go przez twarz. Mogłem też przyzwać ogra, ale jednak wolę mieć więcej mniejszych stworów niż jednego większego. Tym bardziej, że w kolejnej turze i tak doktora Hooka mogę przyzwać. Jak wiadomo, ta karta bardzo często wygrywa całe walki. Miejmy tylko nadzieję, że nic dobrego tutaj nie przyzwie. Trochę mnie niepokoi. Wydaje mi się, że jesteśmy w gorszej sytuacji. Nie wiem dlaczego, mimo że mamy więcej kart na polu, to jednak wydaje mi się, że moja sytuacja jest trochę gorsza. Tak czuję. No ale zobaczymy, jak się walka dalej potoczy. Aczkolwiek nie powiem, żebym tutaj był jakoś super pewny mojego zwycięstwa. Wszystko zależy od tego, co zrobi w tej turze, bo to jest jednak, mimo że to nie wygląda, to jednak dość ważna tura, bo jeżeli uda mi się w kolejnej wyczyścić wszystko, co ma na polu i wystawić doktora Hooka, to raczej myślę, że będzie spokój. No niestety podarował swojemu smokowi boską tarczę, czyli to, czego się obawiałem. No ale dobra, niech będzie. Okej. I co jeszcze? Aha, zdejmie z kolei moją boską tarczę. No dobra. I co? Aha, zdecyduje się wszystko zniszczyć. No w sumie dla mnie spoko, bo teraz będzie sytuacja, jakiej oczekiwałem, bo ja mu zniszczę smoka, dostanę jakiegoś tam stwora, ale od na czym mi głównie zależało to to, żeby otrzymać doktora Hooka w tej turze. Jeżeli jakimś cudem wszystkie moje stwory przeżyją, to w kolejnej turze jeszcze dostanę dużego wodza mroźnych wilków. Więc wszystko będzie spoko. Czekajcie, pięć, sześć, dziewięć. No trochę za mało many bym miał. No ale i tak mogę wodza mroźnych wilków skombić z moją mocą specjalną i z Worgenem, więc tak czy siak źle by nie było. Oho, wściekła kobra. Niedobrze. Wściekłej kobry się zdecydowanie trzeba pozbyć. Tylko czy to mi się uda? Hmm, poczekajcie. Jeden, dwa, trzy. Okej, dobra. I teraz, czy uda mi się pozbyć wściekłej kobry? Ech, w ten sposób nie bardzo. Też nie bardzo. Dobra, plus jest taki, że kobra tak czy siak nie zniszczy obu z moich dużych stworów, więc i tak coś tam nam zostanie, aczkolwiek te bomby były zdecydowanie niefartowne. Mało tego, że obie uderzyły w bohatera, to jeszcze obie za jeden.
Nie lubię tego. No co tam zrobisz? Przypuszczam, że jednak wódz mroźnych wilków oberwie od kobry.
Pozwól mi się zastanowić.
Niestety. O, doktor Hook też z tego co widzę nie przeżyje. No okej. Do widzenia. Do widzenia. No dobra. Mamy Strażnika Królów, który się może przydać. Oczywiście najpierw zniszczymy wszystko, co mój przeciwnik ma na polu i wystawimy tak. Niech będzie ogr i niech będzie kobra. Pokonamy mojego przeciwnika jego własną bronią, o ile mi wszystkiego nie zniszczy w międzyczasie. Dobra, póki co sytuacja w miarę opanowana. Jak wystawi coś dużego, mamy kobrę, jak wystawi coś małego, mamy ogra. Więc na razie mamy spokój. Doktor Hook niestety zginął, czyli mój as w rękawie już został wyeliminowany, ale mam nadzieję, że nie będę go potrzebował.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. Nie miej nic dobrego. Jak na przykład mój przeciwnik teraz mi wyskoczy z Deathwingiem, to mam przesrane. Jak wyskoczy z czymkolwiek innym, no to myślę, że będzie w miarę spokój. No co ty, tym, co ty tam masz? Aha, Strażnik Królów, czyli dokładnie to, co ja też chcę zaraz użyć. No okej. Akurat na Strażnika Królów mam tutaj sposób. Ojej, aż mi grę zacięło z tych wrażeń. Dobra, robimy tak, jak chciałem na początku. Ty giniesz. Yy... Dobra, bijemy przez łeb, co mi tam. Przyzwiemy swojego własnego Strażnika Królów. I Giermka Argentu. Rekruta Srebrnej Dłoni. W ogóle nie tak się nazywa, jak mówiłem. Co mi może teraz przeszkodzić, jeżeli mój przeciwnik użyje równości? Aczkolwiek miejmy nadzieję, że tej karty nie posiada. O, Gula przyzwał. Wow, jak mi grę ścina. Tak, widać, komputer mi się topi, czyli niestety <laughs> wykrakałem ostatnio. Dobra, ty giniesz, teraz sprawdźmy, cóż to za sekret się kryje po stronie przeciwnika. Tak też podejrzewam, że to może być ten sekret. My się leczymy po raz kolejny. Ty giniesz. I jeszcze na wszelki wypadek przeciwko zaklęciom przyzwiemy Troga. Dobra, mój przeciwnik stracił wszystkie karty z dłoni, więc myślę, jest spokój. Ma broń, którą może zniszczyć mojego Strażnika Królów, ale myślę, że tego raczej nie za bardzo urządzi. Szatkownik. No okej.
Nie, no myślę, że tutaj raczej już mamy wygraną, bo wątpię, żeby on coś tam wymyślił takiego, co by nam strasznie plany pokrzyżowało. Jeszcze nam się broń trafiła, którą możemy szatkownika zniszczyć. Dlatego też widzimy, wszystko jest idealnie. Proszę bardzo. No i pole czyste po stronie przeciwnika. I teraz gramy o to, komu się trafią lepsze karty do ręki, z tym, że ja mam o tyle dobrze, że ja jednak coś mam na polu, a mój przeciwnik nie ma niczego. I wątpię, żeby jakakolwiek karta, która mu się teraz trafi, uratowała mu życie. No ale kto wie. No tak jak myślałem, jednak mój przeciwnik się poddał, a my mamy kolejne zwycięstwo na swoim koncie. Jak widzimy, nasz Uther był lepszy od Uthera mojego przeciwnika, a my mamy już sześć zwycięstw na koncie. No dobra, ale tak jak mówiłem ostatnio, myślę, że dwie walki na odcinek to jest wystarczająca ilość. Dlatego też w kolejnym odcinku zobaczymy, jak nam pójdzie dalej na arenie, a na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!